Siemanko, widzowie, ja jestem Yhy Jaszczurson, nie nagrywałem, teraz będę miał nowy kanał i dzisiaj pokażę wam, jak złowić rybę, która kosztuje 380 tysięcy. Dobra, to tak, jakbyście byli na spawnie, to trzeba 4 sekundy. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu macie krzak ten. Dobra, trzeba średnią rybę. Nie trzeba żadnego haka brać nawet. Po prostu trzeba płynąć na dół. Kurczę, latarki nie wziąłem. Dobra, mam latarkę już. Teraz muszę na dół. Tak, tutaj trzeba. O, glony są. Dobra, tu przez dziurę. Tak, tu na dół. Tu na dół. O, i te ryby tyle kosztują. One tu są dwa albo trzy razy. Mogą być, nie wiem, dobra. Nieważne. Dobra, jestem tu znowu. To tak bomby wybucham i idę. Aj, znowu się nie udało. Dobra, to teraz się musi udać. Idziemy, pękam, bomby. Tu, o, o. Jest ryba, dobra. Idę. Wychodzicie tym samym wejściem, co weszliście. No i po prostu już ją wyławiacie. No i proszę, już wychodzimy. O, no i patrzcie, 380 tysięcy. I nazywa się... Dobra, nieważne, jak się nazywa, kosztuje tyle, a ja się z wami żegnam. Pa.